Ashburton, 14 grudnia 1866 roku. Drodzy przyjaciele, wspomnienia bywają bolesne, szczególnie jeśli dotyczą tych bliskich, którzy odeszli. Tak właśnie jest ze wspomnieniami o Klarze. Rany są jeszcze świeże, może dlatego nie lubię wracać do tych listów, ani do zdarzeń, które miały miejsce na wybrzeżu Nowej Kaledonii. Nie lubię myśleć o domu, gdzie zamieszkała i gdzie pogrążyła się w całkowitym szaleństwie moja mała siostra Clarissa. No ale przecież nie zamknę się w czterech ścianach, udając, że nic się nie stało. Jestem wam winny wyjaśnienia. Wiem, że wszyscy kochaliście Klarę w nie mniejszym stopniu niż ja. Wszyscy ją ubóstwiali. Przypadek Klary jest związany bezpośrednio z pewnym dzikim miejscem na wybrzeżu. Miejscowi Maorysi nazywają ją wzgórzem Kalamara i omijają szerokim łukiem, tak że stoi ono opustoszałe.
Drogi Tomasie, dziękuję jeszcze raz za towarzystwo w drodze do Nowej Zelandii i przepraszam, że chcę być sama, lecz cóż, to jedyne wyjście, jakie widzę. Przepraszam również za mój rozedrgany styl pisania, lecz taka już jestem. Zresztą te kilka dni zbliżyło nas do siebie, nieprawdaż? Będę teraz do ciebie pisywać regularnie. Jesteś mi obecnie najdroższą osobą na świecie po tym, jak ten pożałowania godny łotr, och, nie będę o nim nawet wspominać. Uśmiecham się. Piszę z miasta, gdzie spędzam obecnie sporo swojego czasu. Chyba nie nawykłam jeszcze do tego domu. Jest ogromny, za duży dla jednej osoby i pusty. Na górze jest jeszcze jakoś urządzony, ale dół... Tylko ten dziwaczny fortepian w salonie. Stołek do niego i nic poza tym. Myślę, że muszę znaleźć w sobie trochę siły i w końcu rozpakować kufry. Ciągle to odwlekam. Zauważyłeś obecność tego instrumentu tutaj, gdy oglądaliśmy dom? Na pewno nie, z pewnością myślami byłeś już daleko, w tych swoich nowojorskich interesach. Pewną ostoją przypominającą mi o domu, który zostawiłam, jest pan Hasley, miejscowy sklepikarz. Wielka szkoda, że go nie poznałeś. Jest tutaj obcy, zupełnie jak ja. Od roku prowadzi swój interes w mieście. Muszę przyznać, że znakomicie dogaduje się z Maorysami. Sami tubylcy są śmieszni, mówię ci, i tacy tajemniczy. Takie małe, mrożące krew w żyłach potworki. Wyglądają zupełnie jak postacie z obrazów Williama Blake'a.
Hasley czuje się jak jeden z nich. Sądzę, że maluje nawet swoje ciało jak miejscowi. Wyczuwam, że ma niejedną mroczną tajemnicę. Opiszę ci go. Wyobraź sobie niezwykle wysokiego i atletycznie zbudowanego, szpakowatego mężczyznę w średnim wieku. Nosi ogromne, okrągłe okulary w drucianych oprawkach. Trzymają się skrzywionego nosa pana Hasleya, czyniąc jego śniade oblicze rasowego Egipcjanina, niezwykle szlachetnym. Fizys odzwierciedla dobre maniery pana Hasleya. Nigdy nie spotkałam nikogo tak bardzo dystyngowanego i eleganckiego. Jest jakby z innego świata. O, albo z powieści Jamesa Fenimora Coopera. Jest synem angielskiego emigranta i Egipcjanki. Na cześć matki nadano mu imię Karim. Lecz Hasley stara się go nie używać. Chyba bardzo go nie lubi. Pomimo, że jak sam twierdzi, w języku jego matki oznacza słowo hojny i jest dla Arabów czymś w rodzaju uświęconego imienia. No i jak doskonale pasuje do jego właściciela. Już dość na jego temat. Musisz mi wybaczyć, że się tak rozpisuję, ale cieszę się, że mam tu jakieś cywilizowane towarzystwo. Wczoraj przez okno na parterze wpadł albatros. Zaczął szamotać się na podłodze, a potem, o nieba, wpadł chyba w panikę i sam nadział się na jeden z odłamków szkła. Teraz panuje tu straszliwy chłód, więc prawie nie ćwiczę gry. Okna w domu są, jak wiesz, przerobione przez pośrednika według nowoczesnego, wiktoriańskiego trendu. A co za tym idzie, stosunkowo duże. Jutro poproszę Hasleya, żeby przysłał tu paru swoich Maorysów i polecił im wstawić nowe. Wiatr cały czas się wzmaga, jakby odpowiadając na odgłos wydawany przez wskazówki kurantowego zegara, który przywiozłam tu z domu. Dziękuję raz jeszcze, że pozwoliłeś mi go zachować. Zawsze będzie mi się kojarzył z naszym walijskim domem i popołudniowymi herbatkami. Niedługo czekają mnie pierwsze sztormy. To będzie takie emocjonujące. Nie martw się, będę przygotowana. Już rozmawiałam na ten temat z Hasleyem. Szczerze oddana, Clarissa. Drogi Tomie, wczoraj odkryłam na strychu prawdziwy skarb. W toczonej dziwną skazą skrzyni znalazłam kilka bardzo zagadkowych pudełek. Każde z nich zawierało staromodne, zjedzone częściowo przez mole ubrania.
Prócz garderoby była tam mnóstwo śmieci, składane cylindry rodem z cyrku, kilka parasolek na słońce i deszcz, stare sztychy i mapy, chyba nawigacyjne. Więc coś ten Rhodes, czy jak mu tam, zostawił po sobie. Barney Rhodes, trzymając się ścisłości, był poprzednim właścicielem posesji. Wiedziałeś o nim. Musiałeś znać to nazwisko, w końcu to ty załatwiałeś formalności związane z domem. Był jakimś przemysłowcem czy finansistą, zupełnie jak ty, ale wierzę, że na tym koniec podobieństw. Rhodes zbudował dom i umarł w nim. Posesję zapisał w testamencie tubylcom, ale wskutek pewnych nieścisłości majątek przejął brytyjski rząd. To niezrównany pan Hasley opowiedział mi o wszystkim. Niech sobie przypomnę, co jeszcze było w skrzyni. Był tam stary, zapaskudzony pince-nez oraz dzienniczek. Zaprosiłam pana Karima na popołudniową herbatkę i zaprezentowałam mu znalezisko. Razem z moim uroczym sklepikarzem zajęliśmy się odczytywaniem zawiłego i miejscami, szczególnie pod koniec, nieczytelnego tekstu z początku wieku. Wyobrażasz to sobie? W tajemnicy przed panem Hasleyem wysyłam ci ten dzienniczek. Najwyraźniej pokładowy, tak, żebyś mógł rzucić na niego okiem. Pan Hasley, kiedy mu powiedziałam o moim zamiarze podzielenia się z tobą sekretem Kalmarowego Wzgórza, z miejsca uznał mój pomysł za nieco niestosowny. Jego zdaniem rodzina Rhodesów z Pensylwanii na pewno chciałaby otrzymać dziennik. Mam co do tego inne zdanie. Stary pan Barney Rhodes był z tego, co wiem, czarną owcą. Ożenił się w Maroku z jakąś grecką tancerką, która po urodzeniu dziecka uciekła od męża z kochankiem. Myślę, że wszyscy inni Rhodesowie woleliby nie wspominać pana Barneya. Poza tym dziennik wskazuje na to, że Rhodes schował się tu dokładnie jak ja, przed całym natarczywym światem. I wreszcie mój ostatni i najważniejszy argument. Dziennik dostał się w ręce Barneya Rhodesa. Nie on był jednak autorem zapisków. Sądzę zatem, że Rhodesowie nie mają do książki żadnego formalnego prawa. Ale dosyć o tym, dziennik przeczytaj sam. Nie będę ci go streszczać, jest ponury, a wiem, że lubisz mroczne historie, jednak uważaj, ta jest najprawdziwsza na świecie. Skoro już mowa o ponurych rzeczach, wczoraj miałam sen. A właściwie koszmar. Nigdy nic podobnego mi się nie śniło. To pewnie wina klimatu. Koszmar był bardzo dziwny, wręcz groteskowy. Był w nim pan sklepikarz i ta Maoryska też, lecz w śnie wyglądała inaczej. Wydawała się znacznie piękniejsza niż w rzeczywistości, o tak. Była przecudowną, wprost olśniewającą istotą z wielkimi oczami w odcieniu głębokiego brązu i skórą jak heban. Czułam, choć to absurdalne, że ona i Karim są mężem i żoną.
Pierś Hasleya pokrywała dziwna mata, a biodra mężczyzny osłaniała przepaska. Twarz sklepikarza była pomalowana w białe paski, od których odbiegały trójkąty i koncentryczne koła. Wyglądał przerażająco. Jego skóra lśniła morską solą. Mięśnie pana Hasleya zaznaczone pod skórą były całe napięte. Wyraz oczu obojga wydał mi się bardzo dziwny. Rozmawiali u stóp przemywanych kipielą skał. Zbliżała się noc. Skały okrywały wieńce pięknych, egzotycznych kwiatów, które unosiły się także na powierzchni wody. Nagle zapadł zmrok. Zniknął i księżyc, i gwiazdy, dotąd odbijające się w wodzie. Pan Hasley rysował coś na skale, coś jakby kształt ludzkiej głowy z wielkimi, straszliwymi oczodołami i ostrymi kłami. Wyglądało to jak zarys czaszki. Gdy dokończył, zerwał się porywisty wiatr. Maoryska wykrzyczała jakieś słowa, brzmiały obco. Make, make, powtarzała wibrującym głosem. Wtem fala uderzyła w oboje, odrzucając ich od skał. Jednocześnie daleko na wydmach rozbłysły ognie. Przez chwilę stały one w miejscu, potem ruszyły w stronę morza. W tym samym momencie także na morzu dostrzegłam podobne światła. Na powierzchni wody, daleko od brzegu, tam gdzie nie zdołałby zapuścić się żaden pływak. Wyglądały niczym migoczące na falach płomienie pochodni. Były zbyt daleko, aby określić, czy pochodzą z łodzi, czy może ktoś je trzyma, unosząc na wodzie, a może w ciemności nie dostrzegłam wznoszących się w tamtym kierunku kolejnych skał. W uszach dźwięczały wibrujące słowa. Make! Make! Coraz głośniej, coraz mocniej, natarczywie i wtedy się obudziłam. Opowiedziałam ten sen Karimowi. Bardzo go zdziwił. Po przemyśleniu sprawy uznał jednak, że zmiana klimatu może powodować podobne koszmary. Nie wspomniałam Hasleyowi pewnych szczegółów snu. Wstydziłam się. Ale tobie chyba mogę o nich napisać, prawda? Otóż Maoryska była zupełnie naga. Jej brzuch wystawał ponad linię wody, był nadęty jak wypełniony wodą balon, zasłaniając podbrzusze dziewczyny. Coś bezustannie poruszyło się pod napiętą skórą. Nie wiem czemu, lecz w osobliwych ruchów wewnątrz brzucha dziewczyny wnosiłam, że nie jest to ludzkie dziecko. Nie wiem, co o tym myśleć. Trochę się tego snu wystraszyłam. Clarissa.
Drogi Tomasie, długo nie pisałam, wiem. Ja próbowałam usunąć ten fortepian. Sztorm powtórzył się, miałam wrażenie, że patrząc z okna spostrzegłam na plaży kilkunastu półnagich ludzi. Wybiegłam na werandę, nie do końca dowierzając własnym oczom. Ale byli tam, byli wszyscy. Ganek oblewały strugi lodowatego, pachnącego solą deszczu. Usiłowałam ich liczyć i ze zgrozą spostrzegłam, że między nimi był także biały mężczyzna. Jego wysoka sylwetka skojarzyła mi się niemal od razu z panem Hasleyem. Dałam kilka kroków poza obręb chroniącego mnie od najgorszej ulewy dachu, żeby tylko się lepiej przyjrzeć. Na moich oczach wszyscy pobiegli w kierunku wzburzonej, ciemnosinej wody. Spieniona fala pochłonęła natychmiast kilka ciał, potem następne, aż zniknęli wszyscy. Po kilku minutach od zauważenia pływaków nie dostrzegałam już nikogo i sama przestałam wierzyć we własne zmysły. A potem nagle pod linią wody zobaczyłam jasne światła, których w żaden sposób nie potrafiłam wyjaśnić. Jak w moim śnie, tylko że to już nie był sen, o ile kiedykolwiek nim był. Ale coś musisz wiedzieć, Tomas, to nie mógł być Hasley. W tym samym czasie bowiem Karim jechał do mnie powozem z miasta, zaniepokojony stanem pogody i moim odosobnieniem blisko morza. Zwyczajnie się martwił o mój los. Przejmował tym, że wzgórze Kalmara może zostać odcięte. Och, jak mogłam go tak źle ocenić. Był taki troskliwy od początku, od pierwszego dnia, gdy pojawiłam się tutaj. W końcu pogoda popsuła się na tyle, że pomimo szczerych chęci zawrócił swoim powozem z powrotem. Gdyby wiedział, jak bardzo się bałam. Powiesz pewnie, że to wszystko jest niedorzeczne, prawda? Znowu zagrałam na fortepianie. Grałam, żeby się uspokoić, bowiem od rana już czułam niepokój, który jedynie wzmógł sztorm. No ale zacznę może od początku. To było tak. Od momentu przebudzenia towarzyszył mi dziwny fetor, nasilający się szczególnie w pokoju z fortepianem. Zapach kojarzył mi się z odorem zastałej wody. Nie potrafiłam się na niczym skupić. Kręciło mi się również w głowie. Pan Hasley był u mnie 2 dni wcześniej i z właściwą sobie dbałością wyczyścił wszystkie struny, lecz nie potrafił ponownie nastroić fortepianu. Co dziwne, jego osobliwe zainteresowanie przedmiotem w salonie znacznie osłabło i prawie nie zamieniliśmy ze sobą słowa, poza kilkoma zdawkowymi, wymaganymi konwenansem uwagami. Kiedy rankiem 21 lipca poczułam smród, okazało się, że nie mam dość siły, aby samej unieść zagadkowo ciężkiego wieka. Niepokój i zapach narastały z taką siłą, że poczułam się w końcu duszona przez ściany własnego domu. Trwającą od 3 dni gorączka uniemożliwiała mi jednak wyjście na zewnątrz. Spacer w stronę miasta, blisko 3 kilometry pieszo, wydawał się ponad moje nadwątlone siły.
Sztorm rozpętał się na dobre, a ja z ociąganiem i całkiem przemoczona wróciłam do środka. Właśnie osuszałam głowę ręcznikiem, gdy we wszystkich oknach rozbłysło samo białe światło. Zasłoniłam oczy. Blask prawie natychmiast zalał cały dom. Podbiegłam do okien i zasunęłam zasłony, lecz światło i tak przesączało się pod drzwiami i przez szpary w podziurawionych zasłonach. Odsunęłam się z wahaniem od okien. Coś w jednym z nich ujrzałam. Postać namalowaną przez blask, bijący zza pleców intruza. To było okropne, zupełnie jak na Eleonorze. Poczułam, że z chwili na chwilę staczam się w coraz większy obłęd. W kolejnych oknach zobaczyłem podobne sylwetki. Postacie stały z opuszczonymi w dół, obwisłymi ramionami. Poczułam, że z jakiegoś powodu tajemniczy przybysze nie mogą wejść do środka. Niezaproszeni. Wzrokiem zlustrowałam pusty pokój. Spojrzenie padło natychmiast na fortepian, lecz szybko odwróciłam oczy. Miałam wrażenie, że słyszę w uszach odległą, nieznaną mi muzykę i to chyba w tym momencie upuściłam ręcznik, po chwili bowiem dostrzegłam go na podłodze. Zaczęłam drżeć, a potem już dygotać. Zęby podzwaniały mi z zimna. Co się ze mną działo? Potrzebowałam usiąść, lecz jedynym w miarę wygodnym siedzeniem, zapewniającym mi spoczynek oprócz wilgotnej, pokrytej plamami podłogi, czy niewygodnego fragmentu kufra, był stołek przy fortepianie po drugiej stronie pokoju. Zapadłam w mroczne przygnębienie. Coraz więcej postaci pojawiało się w oknie. Usiłowałam odwrócić wzrok ze strachu, że to, co zobaczę na zewnątrz, nie będzie człowiekiem. Postanowiłam nie odsłaniać kotar. Wyciągnęłam dłoń przed siebie, nie poznając jej wcale. Była ohydna, jakby żylasta. Skóra na niej wydała mi się sina, palce naprężone. Nie wierzyłam, że to moje własne ręce. To dziwne, ale nie miałam nad swoimi rękoma kontroli. Nie czułam krążenia, a kiedy raz jeszcze im się przyjrzałam, to było to tak, jakby należały do kogoś innego, nie do mnie. W dodatku same zaczęły uderzać w klawisze. Reszta była niczym koszmarny sen. Grałam długo, tracąc poczucie rzeczywistości. Nie wiem nawet, co grałam, czyżby tę samą melodię, którą wcześniej wydawało mi się, że słyszę? Nie jestem pewna, ale utwór musiał być ponury i głośny. Nie wiem także, skąd go znałam. Na krótko przed świtem blask zaczął wypierać ciemność i strach wewnątrz mnie. Ktoś podszedł pod same drzwi. Słyszałam dudnienie ciężkich butów, a po chwili drewno odpowiedziało łomotem na wymierzane mu ciosy pięści i kopniaki.
Przerwałam grę. Łomot narastał. Ktoś z całej siły walił w drzwi. Zażądałam, aby sobie poszedł. Nie potrafiłam jednak wykonać ruchu, aby zaryglować drzwi, przesunąć tam jedną ze skrzyń, czy uczynić cokolwiek. Uderzenia narosły. Teraz już brzmiało to tak, jakby ktoś walił w te drzwi młotem. Zesztywniałam, widząc, jak deski poddają się, odskakują razem z farbą. Spojrzałam w okno, potem na kurantowy zegar. Im bliżej było świtu, tym światła stawały się coraz bardziej mętne. Nagle sylwetki podeszły do okna. Stukanie nasiliło się, rozbrzmiewając z upiorną regularnością, która wydawała się naśladować cykanie wskazówek zegara. Drzwi wprost trzeszczały, a przez szparę zaczęła wlewać się ohydna zielona maź. Przypominała wodę z fortepianu. Światła zaczęły się przesuwać. Zagrałam znowu, a przynajmniej tak mi się zdaje. Wtem poczułam przypływ mdłości. Nie miałam już siły. Strach pokonywał mnie, brał nade mną górę, dusił, serce łomotało jak szalone. Jego uderzenia zlewały się z waleniem w drzwi, z odgłosami zegara, z całą tą szaleńczą kakofonią. Musiałam być wyczerpana, trawiony od wielu godzin niepokojem i gorączką umysł nie rozróżniał już prawdy od konfabulacji. Nawet nie wiem, kiedy moja głowa uderzyła w skrzynię fortepianu. Nie wiem, po jakim czasie podniosłam wzrok. Usłyszałam wrzask mew. Na zewnątrz było widno. Wsłuchiwałam się ze zdziwieniem w spokojny szum morza. Sztorm się skończył. Przetrwałam. Na strychu znalazłam ogromny łom i po zatarganiu go na dół spojrzałam na fortepian. Podważyłam wieko. Zajrzałam do pudła fortepianu. Znalazłam oblepiające go zielone wodorosty, zwisające na strunach i młoteczkach, ale przecież sama widziałam, jak Karim nie powinien grać bez fałszu. Nie było możliwości, abym dobyła z tego przeklętego instrumentu chociaż jeden normalny dźwięk. Nie, nie gdy był w takim stanie, a jednak grałam na nim tej nocy. Brzydziłam się dotknąć paskudztwa oblepiającego wnętrze skrzyni. Z wahaniem podeszłam i otworzyłam drzwi. Uderzyło we mnie przenikliwe zimno. Rozciągający się przed moimi oczami widok przypominał krajobraz po bitwie. Nad pustkowiem zawisły potężne, skłębione kumulusy. Po chwili nie mogłam już znieść szumu morza. Wiszący w powietrzu zapach soli wydał mi się obrzydliwy. Zarzuciłam coś szybko na siebie i pobiegłam do miasta, do Hasleya. Wiem już, że wszystko, co się dzieje, ma związek z tym przeklętym fortepianem.
W domu dzieje się to samo, co na statku. Karim trochę mnie uspokoił, kazał mi pozostać w mieście. Do domu wysłał na moje życzenie kilku silnych miejscowych. Mieli zabrać fortepian, wytargać go poza dom i zostawić nad brzegiem morza. Niech ocean zabierze to, co do niego należy. Hasley zabrał mnie do małej pomarańczowej kawiarni, a potem odprowadził z powrotem na wzgórze. Po Maorysach, którzy mieli zabrać fortepian, nie pozostał nawet ślad. Drzwi do domu pozostawili otwarte, uderzały o framugę. Fortepian stał na swoim miejscu. Karim wpadł w szał. Spojrzał na mnie. Zrozumiałam, że jest tak samo zaniepokojony zachowaniem tubylców jak ja. Być może wiedział więcej, lecz nie zamierzał mnie wciągać w swoje tajemnice. Chciał za wszelką cenę ochronić damę przed niebezpieczeństwem. Poprosił, żebym na razie została w domu. Tu jest przynajmniej bezpiecznie. Sam postanowił wrócić do miasta w celu sprowadzenia pomocy. Wrócę niebawem, obiecał. Nie mam pojęcia, co teraz nastąpi. Hasley nie wraca od 2 godzin. Nie zniosę następnej nocy, a przecież nie pójdę do mojego przyjaciela, bo to nie wypada. Zresztą boję się iść do miasta na własną rękę. Piszę ten list bardziej dla siebie. Wiem już, że nie przeczytasz nigdy mojej korespondencji. Czuję to. Wiem, że listy nie docierają tak od razu. Nie jestem skończoną idiotką, ale żebyś ty nie napisał nawet zwykłej depeszy, nawet wzmianki, zwykłego co u ciebie, Klaro. Wstydzisz się tego, do czego między nami doszło? To byłoby dziwne. Przecież brata i siostrę powinna łączyć zażyłość. A może to jeszcze coś innego? Może nasze listy po prostu utonęły? W miejscu tak dalekim jak to, w którym jestem, wszystko staje się jednym, przerażającym gdyby. Zaczynam już wierzyć, że pozbyłeś się balastu, umieszczając mnie tutaj. Nie wyślę tego listu, nie skończę go nawet. Dla kogóż miałabym to czynić? Wszystko stracone. Słońce chyli się do horyzontu. Oni tu wrócą, ci z latarenkami zamiast oczu. Już stoją w oknie, stoją w drzwiach. Morze znowu oznajmia swym głosem ich przyjście, a potem wypluwa te stwory. A ja znowu jestem na statku, na Eleonorze.
21 października roku pana 1822. Dzisiaj na pokład Eleonory zaokrętował się Dandys, arystokrata z Ameryki, niejaki Barney Ron z ośmioletnią córką. Arystokrata niech go porwą diabli. Płyniemy do Nowej Zelandii. Fagat zabrał ze sobą fortepiano. Wygląda trochę jak pianino, tylko że jest większy i bardziej poziomy. Zasmarkula rzępoli na nim do konkursu w Wiedniu.
Mówił, że słyszał za drzwiami płacz małej. Nagle, kiedyśmy tak stali i gadali, okazało się, że stoi za nami pan Rhodes. Zbił na oczach moich i wszystkich innych Ricksa, a gdyśmy go nie powstrzymali, zraniłby starego wirusa szpadą w twarz. Po tym wszystkim Rickson zaczął rozpowiadać, że widział dziewczynkę pod fortepianem. Miała obnażone nagie ramiona i poharatane ranami plecy. Jej falbaniasta, zwykle zapięta po szyję sukienka zwisała w strzępach i była cała we krwi. Bardzo przejęliśmy się tym, co powiedział Rickson. Nie chodziło o to, co powiedział, ale w jaki sposób to zrobił. Stary dureń rzadko się w ten sposób zachowywał. Kiedyśmy go wzięli na dół, wybuchnął płaczem. Próbowaliśmy mu wmówić, że to, co widział, to była jakaś gra cieni. Nikt z nas to nie wierzył. Rickson bez problemu nas rozszyfrował. Kapitan rzecz jasna nie dał wiary. Podobni do siebie zawsze wierzą tylko w sobie nawzajem. Ale my wiemy swoje. Rany, które badał lekarz pokładowy, wskazują na to, że Rickson został wychłostany. Pewnie tym samym pejczem co mała. Takiej draki nie widział dotąd nasz stary, poczciwy bryg. A mówiłem od razu, że to pech. Taka para na pokładzie. Ale Smakula gra. Gra dalej ten swój ohydny marsz pogrzebowy. 3 listopada roku pana 1822. Mój Boże, ona gra dalej. Kapitan ledwo przytrzymuje ludzi w ryzach. Wiedzieliśmy, że ten Amerykanin może być przemytnikiem, ale mój panie, nigdy by nie przypuszczał, że to właśnie to, toż to bezbożność. Morze nas osacza. Nigdy nie miałem podobnie złych przeczuć. Mewy fruną daleko stąd, żadna suka się nie zbliży. Panuje kompletna cisza. Ojczulek dawno zabarykadował przed nami drzwi. Pierwszą ofiarą był rzecz jasna Riggs. Rankiem wyważył i myślał, że stary śpi. Wszedł do środka. Amerykanin wypalił mu brzuch, a potem odepchnął kopniakiem i zawarł drzwi. Jak nadbiegliśmy, było już za późno. Jednak strzelał, żeby zabić. Rickson nawet leżąc w kałuży własnej krwi myślał, że jakimś cudem to przeżyje. Chwycił za gardło lekarza i prawie go udusił. Krew lała się wszędzie. Amerykanin zaczął coś krzyczeć ze środka. To nie było po angielsku, ani po ludzku. Jedna szalupa już odbiła. Światło spod wody ciągle podchodzi, ciągle bliżej. Piekielnie zimno.
Coraz jaśniejsze, prawie widać w nim fruwające kiełki. Ale nie robi się od tego cieplej, wręcz przeciwnie. Cóż, sam zostałem. Słyszę krzyki. Pierwsza szalupa idzie na dno, druga odbiła. Ale marynarze krzyczą już, że chcą z powrotem na pokład. No to jednak za późno, istne piekło. Dość mam tego, ładuję strzelbę. Mówiłem, żeby ich wyrzucić na pożarcie tamtym. Idę to skończyć, dość tego. Całego tego grania też. Broń nabita. Skończę to. Co to? Coś słyszę. Coś jest na pokładzie. Dudni, jakby ważyło pół tony. Może to ta rzecz, która wylazła z małej. Idzie po mnie. Widzę ją przez okno. Boże, te oczy! Pazurami otwiera sobie drogę do mnie!